Cześć, nazywam się Kasia Blok i zapraszam Was serdecznie na trening z wykorzystaniem obciążnika kettlebell. Przed nami 9 ćwiczeń. Będziemy ćwiczyć w systemie 30 sekund pracy na 10 sekund przerwy i każde ćwiczenie wykonamy w dwóch seriach. Zanim zaczniemy nasz trening z obciążnikiem, krótka rozgrzewka. Truchcik, patrz przed siebie, napnij brzuch i barki do tyłu. Krążymy barkami. Tak jest, ściągaj łopatki. Delikatnie, miękko na stopach i zmień kierunek krążeń, barki do przodu. Tak jest, trzymamy, trzymamy. I całe ramiona do tyłu, pełny zakres ruchu. Tak jest, ramiona wysoko do linii głowy, jeszcze dwa razy do tyłu i do przodu, 6 razy. 1, tak jest, 2, 3, 4, 5 i 6. Zatrzymaj się, wymachy ramion, góra, dół. Energiczny ruch. Jeszcze 4, 3, 2 i naprzemiennie na zmianę. Tak jest. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. 4, 3, 2 i 1. Super. Wykonamy teraz 10 głębokich przysiadów. Biodra w dół. 2, tak jest, na całych stopach. Jeszcze aktywne biodra. 3, 4, kolana na zewnątrz. Możesz troszeczkę tutaj zobacz w dole, rozepchnąć kolana na boki. Jeszcze 5, tak jest, 6, 7, 8, tak jest, 9 i ostatni raz 10. Super, zostań w dole, połóż dłonie na podłodze i teraz wyprostuj nogi, ugnij. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wyjdź w górę. Super. Zaczynamy pierwsze ćwiczenie. Pozycja tutaj trójkąta. Kettlebell jest z przodu, na prostych plecach. Biorę obciążnik, wychodzę z nim w górę. Zaczynamy od swingów. Swingi do wysokości barków. Tak jest. Hop, obrócę się do Was bokiem, żebyście widzieli pracę moich nóg, bioder. Aktywne pośladki. Napinam pośladki mocno. Tak jest. Hop. Napinam uda, wydech. Jeszcze. Wydech. Łokcie są delikatnie ugięte. Hop. Jeszcze chwilkę. 5, 4, 3, 2, 1. I powolutku na prostych plecach odstaw ketla do tej pozycji wyjściowej. 10 sekund przerwy i druga seria. Robimy to samo. Przygotuj się. 4, 3, 2 i zaczynamy. Hop i swing. Hop i swing. Ściągaj łopatki.
Plecy są cały czas spięte, aktywne. Hop. Tak jest. I dopnij pośladki. Aktywne ramiona. Unosimy ketla do linii barków. Jeszcze hop, 10 sekund. Tak, trzymaj. Hop. Końcóweczka. 4, 3, 2, 1. Świetnie. Kolejne ćwiczenie, przysiady sumo. Stopy troszeczkę szerzej. Sięgam po ketla. Ściągam łopatki. Przysiad. Krótki przysiad i podciągam ketla do góry. Hop. Barki. Hop. Barki. Tak jest. 20 sekund. Oddychaj. Hop. I góra. Hop. I góra. Tak jest. Napnij uda, napnij pośladki i dopnij ramiona, dopnij barki. Tak jest. Jeszcze. Ściągaj łopatki. 4, 3, 2, 1. Rozluźnij. Kolana i stopy są skierowane cały czas na zewnątrz. Możemy to ćwiczenie wykonywać właśnie z tym takim przysiadem sumo, albo jeżeli chcecie mieć większą pracę na ramionach, to możecie wykonywać, zobaczcie, same podciągnięcia. Tak, czyli albo sumo, wtedy tych podciągnięć mamy troszeczkę mniej, ale angażujemy mocniej nogi. Albo same ramiona jeszcze. Hop. 10 sekund nam zostało. Trzymaj. Tak jest. Oddychaj. Wydech. Końcóweczka. 5, 4, 3, 2 i rozluźnij. Trzymamy teraz ketla w jednej dłoni. Zobacz, przytrzymaj ketla teraz z boku. Schodzimy delikatnie w dół i zarzucamy sobie ketla na bark. W momencie, kiedy daję ketla w górę, zobacz, ketla trzymam pomiędzy kciukiem a palcem wskazującym. I jedziemy. Zarzucam. Hop. Zarzucam. Zarzucam. Tak jest. Wydech. Tak jest. Przyklej łokieć do ciała. Jeszcze. Hop. Aktywnie. Hop. Jeszcze chwilkę. 5 sekund. Ostatnie powtórzenia. Hop. Ostatni raz luz. Świetnie. To samo na drugą stronę. Staraj się nie unosić ketla zbyt wysoko, tak żeby nie uderzał cię w bark. I jedziemy. Hop i ciach. Hop i ciach. Hop. Amortyzuję. Ciach. I góra. Hop. Na bark. Tak jest. Łokieć wąsko. Trzymaj ramię blisko ciała. Jeszcze. Wdech i wydech. 15 sekund. Tak jest. Ramię możesz trzymać przy nodze. Możesz dać w górę. Jak ci jest wygodniej. Ważne, żeby brzuch był cały czas napięty, całe ciało jest aktywne. Jeszcze 3, 2, 1. Rozluźnij. Jeżeli potrzebujesz w czasie przerwy rozluźnić ramiona, możesz odłożyć na chwilę ketla, po czym wracamy, ciach i znowu na bark. Tym razem wyprostuj ramię w górę i jedziemy wykroki nogą przeciwną do ramienia, które trzyma ketla. To ćwiczenie jest trudne, ciężko jest utrzymać równowagę. Wersja łatwiejsza. Trzymasz ketla na barku. Tak jest. Wdech i wydech. Jeszcze 10 sekund. Hop i wydech. Albo ketl w górze, albo trzymasz na barku. Jak dajesz ketla do góry, to jeszcze mocniej. Rozluźnij 10 sekund. Jeszcze mocniej. Angażujesz mięśnie brzucha. Ciężej jest utrzymać równowagę. Zarzucam ketla na bark. Ja teraz będę wykonywała z wyprostowanym ramieniem i przeciwna noga, hop, robi wykrok. Tak, pokażę bokiem. Schodzę kolanem nisko. Staram się utrzymywać ramię blisko linii głowy. Hop i wyjdź w górę. Jeżeli jest ciężko, tu. Hop i ciach. Tak jest. Jeszcze chwilkę. Stopa prosto. 8 sekund. Końcóweczka. Hop. Ostatni raz. Hop. Super. Ketl na bark. Trzymam ketla oburącz. I teraz będę wykonywała swingi naprzemienne. Swing. I teraz zobaczcie, zmieniam. Hop. Rękę. Ciach. Z przodu. Drugie ramię też jest aktywne. Hop. Idzie w tył. Ciach. Hop. Dociągnij ketla do linii barków. Hop. Tak jest. Łokcie delikatnie zgięte. Jeszcze chwilkę. 8 sekund. Trzymaj. I znowu napinasz uda, napinasz pośladki. Aktywny brzuch. Rozluźnij. Jeszcze jedna taka seria. Uwaga, przygotuj się. 3, 2, 1. Zaczynamy. Hop, ciach. I zmiana. Hop. Tak jest. Drugie ramię jest aktywne. Hop. Drugie ramię w tył i zmieniasz. Hop. Tak jest. Ciach. Jeszcze. Super. Kolana skierowane na zewnątrz. Nie kieruj ich do środka. Jeszcze chwilkę. Hop. Tak trzymaj. Dyszka. Hop. Trzymaj, trzymaj. Oddychaj. 5, 4, 3, 2, 1. Rozluźnij. Ściągnij plecy. Na ugiętych nogach postaw ketla na podłogę. Połóż dłonie na podłogę. Wyrzuć nogi. Wróć. Wyprostuj plecy. Wyjdź w górę. Zaczynamy. Hop. Połóż dłonie. Ciach. Hop. Proste plecy. I góra. Hop. Wyrzuć. Napnij brzuch. Na prostych plecach.
Góra. Jeszcze chwilę. Ważne jest to, że tutaj aktywne biodra, aktywne nogi. Ostatni raz. Nie ma okrągłych pleców. Tu ciach prosto i wychodzę w górę. Rozluźnij. Świetnie. 10 sekund przerwy. Jeszcze jedna seria przed nami. Ściągaj łopatki. Napnij mocno brzuch. Druga seria. 3, 2, 1. Zaczynamy. Hop. Odstawiam ketla. Dłonie na podłogę. Wyrzuć. Hop. Proste plecy. Góra. Odstaw. Hop. Tak jest. Hop. Góra. Napnij pośladki. Dłonie są pod barkami. Jeszcze chwilkę. 10 sekund. Dwa powtórzenia nam zostały. Hop. Super. Jeszcze raz. Ciach. Hop. Góra. Ekstra. Jeżeli potrzebujesz, możesz złapać teraz łyk wody. Stopy. Ustaw na szerokość barków. Jedziemy kółeczka. Mocno napięty brzuch, napięte uda. Stopy, kolana, nogi stabilnie. I przekładamy ketla w przód, tył. Przód, tył. Staraj się, zobacz, nie skręcać barków. Napnij mocno brzuch, nie rób tego, nie rób rotacji. Barki są skierowane prosto. Jeszcze 10 sekund. Trzymaj. Pracują ramiona, napięty brzuch. Nogi są aktywne, stabilne. I rozluźnij świetnie. Możesz na chwilę odstawić ketla na podłogę. Rozluźnij ramiona i teraz zmieniamy kierunek krążeń. Uwaga, 3, 2 i zaczynamy. Hop. I ciach. Tak jest. Patrz przed siebie, ściągaj łopatki. Tak jest. Panie tutaj muszą uważać na paznokcie, ale wszystko się da zrobić. Ja mam długie paznokcie i sobie doskonale radzę. Także jedziemy bez wymówek. Jeszcze chwilę. 10 sekund zostało. Napnij brzuch. Jeszcze, jeszcze końcóweczka. 5, 4, 3, 2, 1. Rozluźnij. Dobra, zarzucamy ketla na bark i znowu mamy ten chwyt tutaj pomiędzy palcem kciukiem a palcem wskazującym. Trzymam ketla na barku, łokieć wąsko, wyciskam do góry i wracam. Wyciskam i wracam. Drugie ramię, zobacz, możesz unieść do góry, tak żeby pamiętać o mocnym napięciu brzucha. Możesz trzymać ramię w dole, ale staraj się nie przynosić ciężaru ciała na jedną stronę. Cały czas jesteś w centrum, masz mocno napiąć brzuch. Tak jest, takie ćwiczenia asymetryczne, jednostronne, one bardzo mocno angażują mięśnie brzucha. Rozluźnij świetnie. Druga seria na drugą stronę. Stabilnie na nogach, stabilna pozycja, napięty brzuch, zarzucam ketlę na bark, ramię możesz dać do boku i wyciskasz. Hop, połóż na bark, wyciśnij, połóż i hop. Tak jest, połóż i jeszcze chwilę, hop.
I ciach, końcóweczka, hop. I góra, jeszcze, jeszcze, jeszcze końcówka, hop. Ciach, ostatnie powtórzenia, hop. Możesz się delikatnie wybić z nóg, jeżeli jest ciężko. 3, 2, 1. Ostatni raz. Super, rozluźnij. Jeszcze jedno ćwiczenie na barki. Trzymamy ketla oburącz, stopy stabilnie, napięty brzuch i jedziemy kółeczka. Hop. Zaczynamy. 30 sekund w jedną stronę. Hop, do góry. Staraj się nie kręcić biodrami, stopy, kolana są stabilnie. Tak jest, mocno, ramiona, barki pracują, hop. Tak jest, jeszcze. 15 sekund. Oddychaj, super. Napnij mocno brzuch. Jeszcze chwilkę, hop. Końcóweczka. 5, 4, 3, 2, rozluźnij. Ramiona się zmęczyły, także na chwilę odstawię ketla na podłogę i została nam jeszcze jedna seria. Kręcimy w drugą stronę. Bierzemy ketla, hop, i jedziemy w drugą stronę. Tak, ostatnie 30 sekund. Mocno ramiona, mocno barki, napięty brzuch. Jeszcze chwilkę. Tak jest, ciach. Trzymaj, trzymaj. Jeszcze, hop. Dyszka została, końcówka. Super. Ostatnie powtórzenia. 4, 3, 2, 1. Odstaw ketla. Super. Możesz zostać w dole. Rozluźnij ramiona, rozluźnij nogi powolutku. Rol do góry, wdech. Wyciągnij ramiona. Cofnij barki. Super. Przytrzymaj. Spleć teraz dłonie z tyłu. Wyciągnij do góry. Patrz przed siebie. Super. Zejdź do dołu i ciągnij ramionami w górę. Super. Jeszcze chwilę. Ugnij delikatnie kolana. Przenieś dłoń na podłogę. Jedna noga idzie w tył. Otwórz ramię. Przytrzymaj. Zmień stronę. Hop. Druga noga w przód. Wciśnij biodro w dół. Otwórz ramię. Przytrzymaj. Świetnie. Z tej pozycji troszkę węższy rozstaw nóg. Kolana delikatnie skierowane na zewnątrz, stopy na zewnątrz. Jesteśmy w pozycji przysiadu głębokiego i teraz mocno napieramy łokciami na kolana, rozpychamy na zewnątrz. Trzymamy chwilkę jeszcze i połóż dłoni na podłodze, wyprostuj teraz nogi bez odrywania dłoni na tyle, ile możesz, przytrzymaj. I ugnij kolana, zroluj plecy. I super. Bardzo Wam dziękuję za wspólny trening. Zachęcam do połączenia tego treningu z innymi naszymi treningami. Jeszcze raz dzięki i do zobaczenia.